Cześć. E, Dzisiaj chciałam opowiedzieć e, o czymś, co oczywiście bardzo często widzę w swojej pracy, e, mianowicie mm, o koncepcie wolności. Pracuję teraz z dziewczyną na mentoringu, która napisała mi coś takiego, co właśnie bardzo często gdzieś się powtarza, że kiedy ona je, tak, to po prostu czuje się wolna, że w końcu nie jest to tak i oczywiście za dużo, niezdrowo, co jej wpadnie w ręce, ale że jakby ten, um, ta idea, że ona by miała sobie odmówić, to jest zamach na jej wolność. Tak? Ona była na tylu dietach, na tylu rozpiskach, tyle razy wykluczała gluten, nabiał, cukier i cokolwiek jeszcze tam innego, że ona po prostu już nie może więcej tego znieść. Nie? I że takie, takie właśnie jedzenie, łapanie to jest wolność, a jeżeli ja jej powiem, że ona ma tego nie robić, to ona znowu będzie się czuła ograniczona. E, I zastanawiałam się nad tym, tak, bo, bo tak jak mówię, gdzieś y, tak było na pewno w mojej głowie, nie, że, że w końcu jem co chcę i, i jestem wolna, ale tak naprawdę to jest forma ucieczki z więzienia, nie? Bo jeżeli się zastanowimy, to musimy mieć najpierw jakieś więzienie w naszej głowie, jakiś koncept więzienia, żeby się z niego wyzwolić. Tak? A więzieniem jest poczucie, pojęcie, że tak naprawdę niczego mi nie wolno, że ja muszę być na diecie, że ja nie mogę jeść normalnie, że ja nie mogę się poczęstować tym, co lubię, tak? Że muszę być w jakichś ramach, żeby być, powiedzmy, szczupła. Nie? I kiedy jem, cokolwiek mi się podoba, cokolwiek mi wpadnie w ręce, to tak jakbym się z tego więzienia wyrywała, nie? Więc co, co <laughs> zrobić, żeby nie mieć takiego poczucia? No nie tworzyć tego więzienia. Tak? I podałam tutaj tej mojej podopiecznej taki przykład. Oj, coś mi kot znowu marudzi. Słuchajcie, mam teraz dwa koty, tak? I po prostu to już jest hit. No ale dobra. E, <laughs> wracając do tematu, e, podałam jej taki przykład, że wiesz, jesteś wolną osobą, tak, która teoretycznie e, może, nie wiem, zabijać, tak, może kraść, może, nie wiem, napadać z bronią, tak, możesz robić tak naprawdę wszystko, co chcesz, tak, ale to nie jest tak, że nie robisz tego, e, że, nie wiem, zabijasz innych ludzi tylko i wyłącznie dlatego, że boisz się więzienia, tak? Tylko i wyłącznie dlatego, że gdzieś y, jest jakiś ten koncept więzienia, do którego pójdziesz, jak zabijesz człowieka. Nie robisz tego, ponieważ nie ma to dla ciebie sensu, tak? Ponieważ to jest, nie mieści się w twoich jakichś ramach moralnych. To jest y, złe, niewłaściwe i po prostu no, no, no nie chcesz tego robić, nie przychodzi ci to do głowy.
Nie? Więc jakby można tak też traktować jedzenie, nie? Że nie musisz uciekać z jakiegoś więzienia, czy, czy także, nie wiem, picie, czy, czy co, co jeszcze tam robisz, nie wiem, granie w gry komputerowe. Także jeżeli nie kreujesz sobie tego ograniczenia, tak, to nie musisz z nim jakoś walczyć. Po prostu to dla ciebie nie ma sensu. Jesz normalnie, ponieważ to właśnie ma sens. Tak? Jedzenie normalne ma sens. Jedzenie normalne jest normalne. Jedzenie <laughs> normalne jest naturalne. Tak? Nie musi ci nikt stać, nie wiem, z pistoletem nad tobą, tak? I mówić, że tego nie możesz, a to możesz. Tak? I wtedy nie kreuje się taki, taki dualizm, taki gdzieś dwie osoby w tobie, która jedna gdzieś będzie się trzymać tej diety, tak? A druga będzie uciekać przed tą dietą. Nie? I jedna będzie drugą oszukiwać i będzie ciągle takie, wiesz, jakby droczenie się z sobą, przekomarzanie się z sobą. Można się scalić w jedną całość, pozbyć się wszystkich ograniczeń, tak? I właśnie być wolnym. I co jest jeszcze ważne? Wolność to niedowolność. Tak? Wolność wiąże się z odpowiedzialnością. Nie? Tak jak właśnie mówię, możesz sobie przejeżdżać na każdym czerwonym świetle, jesteś wolna, tak? Ale nie robisz tego, ponieważ jest to niebezpieczne, tak? Ponieważ jesteś odpowiedzialna za siebie, za innych użytkowników drogi, tak? I po prostu to, to gdzieś znowu nie mieści się w twoich jakichś ramach, tak? A no przecież gdybyś pojechała na tym czerwonym świetle, no to byłabyś szybciej w domu. Nie? Więc jakby o tym też pamiętajmy. Nie mylmy wolności z dowolnością, ok? Dobra, mam nadzieję, że to było pomocne. Nie rozgaduję się już więcej. Daj mi znać w komentarzach, czy, czy zgadzasz się ze mną, czy masz jakieś przykłady ze swojego życia, kiedy tak było. A my tymczasem widzimy się w kolejny poniedziałek. Pa, pa!